Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochane dzieci, drodzy rodzice i chrzestni, nadszedł długo oczekiwany dzień. Oto grono dzieci przygotowanych wspólnym trudem rodziców i katechetów po raz pierwszy przyjmie ciało i krew Chrystusa Pana. Od dzisiaj, drogie dzieci, będziecie korzystać z praw dzieci Bożych do przyjmowania pokarmu dającego życie wieczne. Za ten wielki dar pragniemy przez całe życie być wdzięczni, ale dziękujemy także za chrzest, bo dzięki niemu staliśmy się dziećmi Bożymi i już wtedy otrzymaliśmy prawo do eucharystycznego pokarmu, do Komunii Świętej. Woda, którą zostaniecie za chwilę pokropieni, niech wam przypomni ten sakrament Dziecięctwa Bożego, który jest bramą dla Eucharystii i wszystkich innych sakramentów świętych. Drogie dzieci, w czasie chrztu wasi rodzice po raz pierwszy nakreślili na waszej głowie znak krzyża i od tej pory mają prawo udzielać wam błogosławieństwa na kolejne etapy waszego życia. Po pokropieniu wodą poprosicie ich o błogosławieństwo. Kochane dzieci, poproście teraz waszych rodziców o błogosławieństwo. Błogosław Ojcze, błogosław Matko, błogos dłońmi swoimi, gdy dziś Chrystusa mam przyjąć wspólnie z innymi. Na świętą dzisiaj chwilę i życie w podzięce, niech błogosławią nam rodziców ręce. Teraz rodzice wkładają ręce na głowy swoich dzieci i powtarzają. Niech Cię błogosławi i ochrania Bóg Ojciec i Syn Boży i Duch Święty. Amen. Teraz w uroczystej proces, procesji wejdziemy do kościoła.
Przed kilku laty z troską i miłością chrześcijańskich rodziców przynieśliśmy nasze dzieci do kościoła, prosząc dla nich o chrzest, o łaskę, o wiarę. To święte Boże życie, które otrzymały na chrzcie, chcieliśmy w nich podtrzymać i rozwijać. Sami, jak potrafiliśmy, mówiliśmy im o Bogu. Potem posyłaliśmy je na lekcje religii, aby bardziej poznały Chrystusa i pokochały Go całym swoim dziecięcym sercem.
Dziś wobec zgromadzonej tu rodziny i całego Kościoła prosimy Cię, księże Wojciechu, abyś w czasie tej uroczystej mszy świętej udzielił naszym dzieciom pierwszej Komunii Świętej. Prosimy o modlitwę w czasie Najświętszej Ofiary, aby wytrwały w wierze swoich ojców oraz czystej miłości do Boga i Kościoła.
Kochane dzieci, drodzy rodzice, tę najświętszą ofiarę pragniemy wspólnie z księdzem prałatem Marianem ofiarować dzisiaj w waszej intencji, dziękując Panu Bogu za to, że oczyścił was z grzechów w sakramencie pokuty i za to, że macie już takie pełne zrozumienie, czym jest Komunia Święta. Będziemy prosili również w czasie tej Eucharystii, abyście przez całe swoje życie byli blisko Pana Jezusa i jak najczęściej przyjmowali Go do swoich serduszek podczas każdej mszy świętej.
Czytanie z Dziejów Apostolskich. Gdy liczba uczniów wzrastała, zaczęli heleniści szemrać przeciwko Hebrajczykom.
Sławcie Pana na cytrze, grajcie Mu na harfie o dziesięciu strunach.
Okaż swą łaskę ufającym Tobie.
Bo słowo Pana jest prawe, a każde Jego dzieło godne zaufania. On miłuje prawo i sprawiedliwość. Ziemia jest pełna Jego łaski.
Najmilsi, przybliżając się do Pana, który jest żywym kamieniem, odrzuconym wprawdzie przez ludzi, ale u Boga wybranym i drogocennym, wy również, niby żywe kamienie, jesteście budowani jako duchowa świątynia, by stanowić święte kapłaństwo dla składania duchowych ofiar miłych Bogu przez Jezusa Chrystusa.
Moi kochani, mówiłem wam wiele razy podczas naszego wspólnego przygotowania, zarówno na katechezie, jak i tu w kościele, że dzisiejszą uroczystość zapamiętacie do końca życia. I chciałbym, aby to wspomnienie po latach, gdy już będziecie dorośli, było jednym z najpiękniejszych w waszym życiu. Dlatego wszyscy, którzy się tutaj razem ze mną i z wami dzisiaj w świątyni zgromadzili, zrobili na pewno wszystko, aby tak właśnie się stało. Również tę mszę świętą rozpoczęliśmy tak bardzo uroczyście, choć przecież jest zawsze taką samą jak co niedziela. A jednak, jednak jest trochę inna. Przede wszystkim dla was. Pierwszy raz w swoim życiu będziecie mogli w niej uczestniczyć tak jak dorośli, jak wasi rodzice uczestniczą. Tak jak przychodzi się na prawdziwą ucztę, a przychodzi się po prostu po to, aby ucztować. A wy, drodzy rodzice, składając wraz z dziećmi to wyznanie wiary, pamiętajcie o trwającym nadal obowiązku podtrzymywania w swych dzieciach światła wiary. Wszyscy pozostali wierni, wspominając swój własny chrzest i pierwszą komunię świętą, niech przyłączą się do tych wyrzeczeń i wyznania wiary.
A zatem pytam każdego z was i każdy odpowiada w swoim imieniu. Czy wyrzekasz się grzechu, aby żyć w wolności dzieci Bożych? Wyrzekam się. Czy wyrzekasz się wszystkiego, co prowadzi do zła, aby cię grzech nie opanował? Wyrzekam się.
Módlmy się za Kościół Święty, aby karmił wszystkich chrześcijan Słowem Bożym i chlebem eucharystycznym, który daje życie wieczne. Ciebie prosimy.
Módlmy się za naszych rodziców i rodzeństwo, krewnych i przyjaciół, aby cieszyli się darem głębokiej wiary, zdrowiem, pokojem serca i radością życia. Ciebie prosimy.
Módlmy się za kapłanów, katechetów, nauczycieli i za wszystkich, którzy nam pomagali w przygotowaniu do pierwszej spowiedzi i Komunii Świętej, aby Bóg obdarzył ich błogosławieństwem i tymi darami, które potrzebne im są do szczęścia i do zbawienia. Ciebie prosimy.
Módlmy się za dzieci, które dziś po raz pierwszy przyjmą Pana Jezusa w Komunii Świętej, aby kochały Go całym sercem i wiernie przy Nim trwały. Ciebie prosimy.
Módlmy się za zmarłych z naszych rodzin, aby dobry Bóg obdarzył ich miłosierdziem, przebaczeniem i pełnią szczęścia w niebie. Ciebie prosimy.
Módlmy się za nas, tutaj zgromadzonych, aby każdy z nas był wdzięczny za dar Eucharystii i przeżywał z wiarą i miłością spotkanie z Panem Jezusem w Komunii Świętej. Ciebie prosimy.
Zapaloną świecę, niech ona przypomina nam, że pośród nas jest Chrystus, który nas kocha. Panie Boże, spraw, aby każdy z nas płonął miłością do Ciebie. Kwiaty. Panie Boże, Ty stworzyłeś wspaniały świat, który cieszy nasze oczy. Pomóż nam tak postępować, aby nasze życie było tak piękne jak te kwiaty. Chleb, dar Matki Ziemi i pracowitych ludzkich rąk, a także symbol praw człowieka. I prosimy Cię, daj nam, Panie Boże, wrażliwość na potrzeby konkretnego człowieka, tego brata, którego spotykamy każdego dnia na naszej drodze życia.
Przyrzeczenia abstynenckie. Panie Boże, niech ich zachowanie pomoże nam dobrze przeżyć nasze ziemskie życie. Wino. Panie Boże, z Twojej dobroci ziemia daje nam winne grona. Przyjmij to wino i przemień je w krew swojego Syna, abyśmy nią napojeni radowali się ze świętymi w niebie. Hostię oraz puszkę z komunikantami. Panie Boże, z Twojej dobroci ziemia daje nam chleb. Prosimy, przyjmij go i przemień w ciało swojego Syna, abyśmy nim nakarmieni mieli życie w niebie.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Ciebie, Panie, zawsze sławili, a zwłaszcza w tym czasie uroczyściej głosili Twoją chwałę, gdy Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. On bowiem nie przestaje się za nas ofiarować i wstawia się za nami u Ciebie jako nasz obrońca. Raz ofiarowany więcej nie umiera, lecz zawsze żyje jako baranek zabity. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi. Również chór aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale, nieustannie wołając.
Dziękuję Ci, mój Panie, w bieli przeczystej hostii, żeś do mojego serca odnalazł drogę prostą.
Przyszedłeś pod osłoną zwykłego chleba z ziarna. Myśl moja i głąb wnętrza niezdolne Cię ogarnąć.
Ty jesteś dobrocią, miłością, miłosierdziem. Wiarę mą ufność, Jezu, racz łaską swą utwierdzić.
Więc to serce Ci oddaję, niech dla Ciebie zawsze żyję, niech Cię kocha najgoręcej, dla Twej chwały wiecznie bije.
Kochani rodzice, jesteśmy szczęśliwi, że was mamy. Wiemy, że każdego dnia otaczacie nas miłością, bo kto jak to, ale wy potraficie kochać wielkim sercem. Może nie zawsze mówimy wam, kocham cię, ale nosimy was w naszych sercach jak największy skarb.
Dzisiejsza uroczystość Komunii Świętej jest także waszym świętem, bo to wy przyprowadziliście nas do Pana Jezusa. Już od chrztu wędrowaliście z nami do kościoła. Od was nauczyliśmy się modlić. Pod waszą opieką odrabialiśmy lekcje z religii. Tak wiele dla nas uczyniliście, dlatego wam pragniemy powiedzieć, jesteście cudowni, kochamy was.
Drogie nasze Panie Wychowawczyni, w dniu naszej pierwszej Komunii Świętej chcemy Wam podziękować za trud wychowania i nauczania. Wyrazem naszej wdzięczności niech będzie modlitwa i symboliczny bukiet kwiatów. Na dalszą Waszą pracę szczęść Boże.
Drogi księże proboszczu, dziękujemy Ci za to, że dałeś nam dzisiaj Pana Jezusa w Komunii Świętej. Bardzo cenimy sobie Twoją troskę o nas i serce, jakie włożyłeś w przygotowanie nas do spotkania z Panem Jezusem w sakramentach pokuty i Eucharystii. Będziemy prosić dla Ciebie o Boże błogosławieństwo, o siły potrzebne do radosnej pracy dla Pana Jezusa, o to, aby przyniosła ona wiele dobra całej naszej parafii.
Drodzy goście, jest nam bardzo miło, że przybyliście na nasze święto i razem z nami dzielicie radość z przyjścia Pana Jezusa w Komunii Świętej. Wiemy, że modliliście się za nas całym sercem. Babcie, dziadkowie, rodzeństwo, rodzice, chrzestni, krewni, przyjaciele, pan dyrektor oraz nauczyciele z naszej szkoły.
Wasza pomoc i życzliwość towarzyszyła nam od samego początku w przygotowaniu do uroczystej pierwszej Komunii Świętej. Wdzięczni za to składamy obietnicę, że będziemy pamiętać w naszych modlitwach. Wszystkim tu w kościele mówimy z wdzięcznością Bóg zapłać.
Moi drodzy, zanim udzielę Wam Bożego błogosławieństwa, jeszcze teraz poświęcę obrazki pierwszokomunijne oraz wszystkie przedmioty kultu religijnego, które macie ze sobą, które chcecie również przekazać dzieciom, które po raz pierwszy przyjęły Komunię Świętą. Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Módlmy się. Panie nasz Boże, nikt nigdy nie oglądał Ciebie, uczynił to dopiero Syn Twój Jezus Chrystus. On jest obrazem Twoim, odblaskiem Twojej chwały i odbiciem Twej istoty. Prosimy Cię, pobłogosław te obrazki, pobłogosław wszystkie przedmioty kultu religijnego. Spraw, abyśmy stale wpatrując się w Chrystusa, naśladowali przykład Jego życia i starali się coraz bardziej do Niego upodobnić, aż ujrzymy Go kiedyś twarzą w twarz, tam, gdzie z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Moi drodzy, na wspólną drogę z Panem Jezusem, który przychodzi do nas pod postacią eucharystycznego chleba, który pragnie, abyśmy Go przyjmowali, niech On nam udziela swojego błogosławieństwa.
Chciejmy często przyjmować Pana Jezusa do swojego serca, abyśmy mocą tego pokarmu kiedyś osiągnęli niebo, to szczęście wieczne, do którego jesteśmy przeznaczeni, a to szczęście, którego przedsmak mamy już tutaj na ziemi, wtedy, kiedy uczestniczymy we mszy świętej w sposób pełny, przyjmując Pana Jezusa w Komunii Świętej. Bóg zapłać jeszcze raz wszystkim za dzisiejszą obecność, za modlitwę w intencji dzieci pierwszokomunijnych. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.